Pieniądze to główny powód, dla którego decydują się na spotkanie. Są młodzi, zagubieni, często bez wykształcenia i pracy. Z drugiej strony jest stabilizacja finansowa, pozycja, czasem po prostu wyrachowanie. Mowa o sponsoringu. Czym on się różni od najstarszego zawodu świata i jakie niesie zagrożenia, pytała Urszula Bąk.
Jak zaczęłam taką pracę, byłam dziewicą.
Ola miała wtedy osiemnaście lat, pochodzi z małej miejscowości. Zaczęła pracować w agencji towarzyskiej, jak mówi, z biedy.
Skłoniły mnie do tego pieniądze. Były w domu jakieś tam długi rodzinne. Groziła nam eksmisja.
Po kilku latach wyjechała za granicę, założyła własną firmę. Wspólnik zostawił ją z długami. Żeby je spłacić, wróciła do zawodu. Tu zarobek jest pewny.
Najniższa kwota sto złotych. Najwyższa kwota dwadzieścia tysięcy za noc.
Andrzej rozstał się z żoną, potrzebował ciepła, bliskości. W zamian był w stanie się zrewanżować. Sponsoring to obopólne korzyści, przekonuje.
To była studentka pierwszego roku, to było spotkanie dwieście złotych. Według mnie te kontakty są właśnie o tyle piękne, nawet bym tak nazwał, że były na płaszczyźnie szczerości.
Sponsor wymaga dyspozycyjności, uległości i płaci. To klasyczna prostytucja, tylko ładniej się nazywa, ocenia psycholog Beata Jarosz.
Ktoś sprzedaje usługę, drugi ktoś kupuje tę usługę. W związku z tym, jakbyśmy tego nie nazwali, jest to handel, <laughs> krótko mówiąc. Em, czy sponsoring brzmi lepiej? No zdecydowanie tak, sponsoring brzmi lepiej. Mam wrażenie, że dla obu stron.
Ogłoszenia towarzyskie na portalach randkowych. Tu kwitnie handel dziewictwem, usługami seksualnymi. Ogłaszają się coraz młodsze osoby, kobiety i mężczyźni.
Za obcowanie płciowe z osobą małoletnią poniżej piętnastego roku życia ustawodawca przewidział karę pozbawienia wolności do lat dwunastu. Osoba, która w celu doprowadzenia do takiego przestępstwa komunikuje się za pomocą internetu z taką właśnie osobą małoletnią, jej może grozić kara do trzech lat pozbawienia wolności.
W internecie nikt nie pisze o konsekwencjach, odrzuceniu rodziny, narkotykach branych po to, by nie myśleć o sobie źle.
Co brałaś? Amfetaminę. W dużych ilościach. Dwa razy trafiłam do szpitala. Raz miałam zapaść serca. Przy, przedawkowanie. Brałam w ogromnych ilościach. Po dziesięć gram nawet.
Ola ma chłopaka i jedno marzenie – o wszystkim zapomnieć.
Skończyć z tym.
Wrocław, Urszula Bąk.